Dzień dobry, witamy Państwa ponownie ze stadionu Respect Energy w Grodzisku Wielkopolskim. Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Piastem Gliwice. To trzynasta kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy, wynik meczu jeden do jednego. Trener Zielonych Dawid Szulczek jest z nami. Dzień dobry, panie trenerze, i proszę o ocenę tego meczu.
Dzień dobry, witam. To było bardzo trudne spotkanie dla nas. Wiemy, jak gra Piast. Piast w praktycznie każdym spotkaniu w tym sezonie tworzy więcej sytuacji od rywali, bardzo dobrze broni. I finalnie mecze remisuje, ale jest zazwyczaj drużyną, która ma inicjatywę i więcej sytuacji. Myślę, że dzisiaj było podobnie, że, że taka lekka przewaga była dla Piasta. Oczywiście przy większym szczęściu można było zrobić coś więcej, ale raczej to Piast może mówić o niedosycie. Taki mocno szarpany mecz, dużo stałych fragmentów i wydaje mi się, że szanujmy to, co mamy, bo w ostatnich pięciu meczach, w ostatnich trzech meczach zdobyliśmy pięć punktów i, i myślę, że mm, powinniśmy docenić ten dorobek i z, przygotować się na kolejne dwa mecze. Pierwszy taki mecz pułapka, który musimy rozegrać w Brzegu i podejdziemy do niego jak do codzienności, jak do meczu ligowego, bo chcemy awansować dalej. I drugi mecz z Widzewem, w którym będziemy mocno osłabieni, natomiast myślę, że zawodnicy, którzy też czekali dłużej na ławce i czekają na tę swoją szansę, podwójnie będą chcieli się pokazać i zaprezentować na tle dobrego rywala na dobrym stadionie.
Dziękuję, trenerze. Teraz czas na Państwa. Proszę bardzo.
Dawid Cytrowski, Radio Poznań. Panie trenerze, a propos żółtych kartek, bo to też przez to będziecie cierpieć w najbliższym meczu. Znaczy generalnie zauważyłem, że w ostatnim czasie Warta trochę podostrzyła, bo łapiecie sporo tych kartek. Jesteście w top trzy ligi, jeśli chodzi o liczbę żółtych kartek, liczbę fauli, którą wykonujecie. Taka jest te założenie, żeby faktycznie starać się grać czasami na granicy, czy to tak wychodzi mimochodem i wcale takich założeń nie ma, a to boisko trochę samo z siebie to wynika później?
Nie, nie ma takich założeń.
Okej.
Ale <clears throat> no jest to dla Pana, że trzech zawodników, tak, za żółte kartki wypadło, to chyba jest spory problem. Pan się nie, nie na długo nacieszył tą szeroką kadrą.
No co, no to jest normalna kolej rzeczy. Kiedyś to my cieszyliśmy się ze zwycięstw w meczach, gdzie rywale tracili zawodników. Pamiętam, że graliśmy na Legii, gdzie Legia nie miała praktycznie w ogóle obrońców i wygraliśmy. Pamiętam, że wygraliśmy spotkanie z Cracovią, gdzie też trzech zawodników pauzowało za kartki. Więc teraz przyszła kolej na nas i taki mecz chyba jest pierwszy raz, odkąd jestem trenerem, że aż trzech zawodników wypada za kartki na jedno spotkanie. Natomiast jak nie mieliśmy jeszcze Tiru, Eppela i mm, Przykrila, czyli mieliśmy trzech zawodników mniej, to w każdym meczu radziliśmy sobie bez trzech zawodników mniej i wtedy też punktowaliśmy, więc jestem optymistycznie nastawiony na te kolejne spotkania.
To jeszcze pociągnę ten wątek z, z kartkami, bo zastanawiam się, czy pan analizował, skąd to wynika w takim razie, skoro takich założeń nie ma, a, a zawodnicy łapią te żółte kartki, co później powoduje fakt, że, że musicie jako sztab też walczyć z różnymi przeciwnościami, żeby lepić ten, ten skład. To skąd wynika ta, ta, ta ostrzejsza gra? Czy pan rozmawiał o tym z drużyną? Jak to wygląda?
No, trzeba to pytanie rozdzielić, skąd wynika ostrzejsza gra i skąd wynikają kartki. Kartki wynikają z tego, że sędzia uznaje i je pokazuje, a ostrzejsza gra, no po prostu się z tym nie zgodzę. Uważam, że tak graliśmy wcześniej. Też.
Tylko pan Myć dzisiaj był troszeczkę przewrażliwiony. No bo nie, statystyka fauli była dziewięć dwadzieścia cztery, może się mylę trochę, ale coś, coś na poziomie tego. To by znaczyło tak, że tak naprawdę to, nie wiem, pana piłkarze lecieli równo z trawą. A tak chyba nie wyglądał ten mecz.
Myślę, że popełniłem błąd jako trener, bo w, miałem dużo pretensji o e, faul, którego wydawało mi się, że był faul na moim zawodniku. Nie widziałem jeszcze tych sytuacji. No ale potem był faul dla Piasta i tak w krótkim czasie miałem pretensje do sędziego liniowego, technicznego, bo wydawało mi się, że ta piłka przy tym rzucie wolnym nie powinna stać w tym miejscu, tylko zdecydowanie bliżej linii środkowej. Wydawało mi się, że wcześniej był faul dla nas, więc w ogóle nie powinno być tego faulu tam. I uważam, że niepotrzebnie wprowadziłem taką nerwową sytuację i to udzieliło się później wydarzeniom boiskowym, ławce. Na przyszłość postaram się lepiej zarządzać meczem z tej perspektywy, bo sędziowie są tak samo jak trenerzy i piłkarze. Też mają później, myślę, że mogą jakimś emocjom się udzielić. Natomiast też chciałbym zwrócić uwagę na to, że to nie jest łatwe ani dla piłkarza, ani dla trenera. Jeżeli ktoś przez dłuższy czas ma przerwę, a sędzia mecz taką miał, później wskoczyć i sędziować tak trudny mecz, bo Piast gra bardzo mocno w kontakcie, my również. I pomimo tych odczuć, które są wokół, to ja akurat chciałbym sędziego i tą ekipę wybronić, a generalnie uważam, że jak cała polska piłka funkcjonowałaby tak jak polscy sędziowie, to bylibyśmy zdecydowanie na lepszej pozycji, więc tak jest moje zdanie na temat sędziowania ogólnie. Aczkolwiek czułem delikatnie, że mogło być inaczej dzisiaj na, na meczu. Nie, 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 nie zrzucałbym tak na sędziego tak mocno.